Redaktor Grzegorz Zawadzki w rozmowie z Damianem Garlickim, byłym ratownikiem medycznym.
Pytanie takie. Bardzo różne są zdania na temat tego, co się dzieje przy okazji powodzi, czyli to, że jest za mało strażaków, za mało ratowników, za mało wotu. Czy potwierdza pan to? Pan najlepiej o tym wie.
Nie mogę potwierdzić tego, bo ja nie pracuję w Straży Pożarnej, natomiast mogę powiedzieć e, to, co było w dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Ale
I gdy była powódź w dziewięćdziesiątym siódmym roku, e, też należałem, należę do Ochotniczej Straży Pożarnej, to wtedy Straże Ochotnicze Pożarne od razu dostały sygnał i wiele strażaków ochotników od razu było wysyłanych e, na tereny powodziowe. Szczerze mówiąc, dla mnie jako ratownika medycznego i strażaka Ochotniczej Straży Pożarnej jest to niezrozumiała decyzja, dlaczego nie angażuje się strażaków, ochotników z całej Polski bądź z różnych terenów Polski w akcję powodziową. Jeżeli chcemy gloryfikować tylko Państwową Straż Pożarną, która jest naprawdę dużą siłą ratowniczą w Polsce, okej, ale są to na pewno siły i środki niewystarczające. Tam jest wiele osób potrzebujących i jeżeli ktoś wstrzymuje wysyłanie ochotników, to jest to w moim przekonaniu, czyli Garlickiego, błędna decyzja.
czy można to nazwać manipulacją kryzysem?
Jeżeli komuś zależy na tym, żeby pokazać pewną nieudolność systemu, to niewysyłanie odpowiednich sił i środków zawsze wpłynie na skuteczność akcji ratowniczej i to jest naczelna zasada w przeciwdzia- przeciwdziałaniu skutków katastrofy. Jeżeli mamy jakąś katastrofę, a to jest katastrofa jak najbardziej, powódź, to musimy zaangażować jako służby ratownicze odpowiednią siłę i środki, ludzi, sprzętu, żeby potrzebującym pomóc. Jeżeli mamy sygnały z Polski, między, od, między innymi od ludzi, którzy ucierpieli w powodzi, potracili majątki, że nie ma tam dostatecznej liczby wojska, medyków, straży pożarnej, to może komuś zależy, żeby tam był bałagan. Bo nie ma na przykład mobilizacji e, cało, że tak powiem, w całej przestrzeni naszego kraju wśród medyków. Ja nie słyszałem, żeby ktoś złożył zapotrzebowanie na medyków, bo trzeba jechać do Lądka Zdrój bądź do innego terenu zalanego, żeby pomóc lekarzom rodzinnym i szpitalom. Bardzo często sami się angażujemy, wydzwaniamy, takie propozycje zgłaszamy, że możemy przyjechać, możemy pomóc. A więc jest to niewłaściwe działanie, moim zdaniem.
Oficjalnie jest siedem albo dziewięć osób, które zginęły przy okazji tej powodzi. Nieoficjalnie jest dużo, dużo więcej. Z jakiego powodu rząd ukrywa to? Czy jest jakiś wyższy powód?
Powód może być jeden. Jeżeli prawdą jest to, co już słyszymy, że sygnały o kataklizmie nadciągającym do naszego kraju były wcześniej i przez kogoś zostały zbagatelizowane, to jeżeli okaże się, że mamy dużą liczbę osób, które zginęły w tym żywiole, to ktoś za to musi ponieść odpowiedzialność. Obawiam się, że może być manipulacja opinią publiczną, taka jak była w kowidzie, czyli W kowidzie, jak ktoś zginął w wypadku i jego bezpośrednią przyczyną zgonu była śmierć z powodu odniesionych obrażeń ciała, w wielu miejscach w Polsce robiono mu test. Jeżeli test na COVID wyszedł dodatni, zawsze można było dodać, że zginął z powodu, z powodu kowida.
A tutaj odwrotnie.
Tutaj może być odwrotnie, bo jeżeli już słyszymy o sygnałach typu, że ktoś, kto próbował przestawić swój samochód, ratował go, żeby nie został zatopiony i niestety utopił się w wyniku tych swoich czynności, pochłonął go żywioł, to jeżeli prawdą jest to, co do nas dociera, że co niektóre służby definiują to jako wypadek komunikacyjny, to to już jest manipulacja danymi statystycznymi odpowiadającymi za ilość poszkodowanych w powodzi. Dwa, jest to też związane na pewno z odszkodowaniami dla tych ludzi. Komuś może zależeć na tym, żeby ukryć prawdziwą liczbę ofiar, a wiąże się to z tym, że idzie za tym odpowiedzialność polityczna.
Okej, to następne pytanie. Te tereny powodziowe były nazywane matecznikiem P O. Jak pan sądzi, czy powódź coś zmieni? Czy w dalszym ciągu ludzie będą głosowali tam głównie na P O, czy jeszcze nawet więcej?
A czy COVID coś zmienił w głosowaniu? A więc niestety uważam, że ludzie znowu zostaną oszukani, omamieni, coś im się obieca, zmanipuluje się pewien przekaz telewizyjny i niestety niewiele się zmieni w naszym kraju. Inaczej może być jeszcze. W samej opinii ludzi może się coś zmieni. Pytanie jest tylko jedno, czy wybory, w których uczestniczymy, czy są wiarygodne i prawdziwe? Czy tam po drodze coś nie jest zniekształcone, zmanipulowane albo zakłamane nawet?
Alternatywa dla wyborów. Jest jakaś?
Na tą chwilę uważam, że nie. Ponieważ żeby cokolwiek zmienić w samej strukturze wyborczej w naszym kraju, należałoby zmienić prawo, czyli konstytucję.
Ale żeby zmienić konstytucję, trzeba wejść w to gniazdo.
Trzeba w to wejść, dokładnie. Na tą chwilę to, co ja obserwuję, jest bardzo mała ilość posłów, której zależy na tym, żeby zmienić ordynację wyborczą. A więc jeżeli w naszych kręgach
Czyli jak najwięcej ludzi trzeba tam wprowadzić.
tak należałoby zrobić, ale to jest bardzo trudne, ponieważ dzisiaj zostało to także już na scenie powiedziane, e, oni dbają o to, aby ci prawi ludzie, którzy chcą dobrze dla innego człowieka, dla naszego kraju, nie dostali się do tego parlamentu. A więc najbliższe wybory, przypuszczam, gdzie jesteśmy już tak bardzo mocno dociśnięci kataklizmem, żywiołem, kowidem, niestety struktury partyjne często dbają o to, żeby ludzie prawi nie byli wystawieni na listach albo dostali bardzo niskie e, miejsca na listach wyborczych. E, niestety zaczynają o to dbać. I to dotyczy wszystkich partii politycznych. Obawiam się, że my jako naród już się budzimy, natomiast bardzo ciężko będzie nam się przebić i osiągnąć naszą upragnioną wolność, która już od wielu, wielu lat jest nam zabierana.
Ale czy musimy znowu na sto dwadzieścia trzy lata stracić wolność, swoje państwo?
A czy już jej nie straciliśmy?
Według mnie obawiam się, że tak.
Uważam, że już straciliśmy swoją wolność, bo jeżeli z ust pana premiera słyszymy, że ma zamiar łamać prawo w niektórych kwestiach, a polscy tak zwani posłowie w tej materii robią tylko konferencję prasową, to z naszymi polskimi prawymi posłami coś jest bardzo mocno nie tak. Bo jeżeli możemy łamać prawo, łamać konstytucję i nic sobie z tego nie robić, to znaczy, że godzimy się na zło, które dotyczy wszystkich ludzi. Jeżeli się wprowadza przepisy, które niszczą polskiego obywatela na rzecz innych obywateli w naszym kraju, którzy będą niedługo dostawać dowody, prawa wyborcze i tak dalej, to coś z nami jako narodem jest nie tak. Jeżeli nie słucha się ludzi, którzy przestrzegają przed kataklizmem, przed zarazą, przed skutkami nieprawidłowości, które odbywały się w szpitalach, to nie miejmy pretensji do tych, którzy są na górze, tylko do siebie. Bo jeżeli mamy dane naukowe, mamy doniesienia, no idę w kierunku covidiozy, że maseczka i wiele autorytetów i także ministrów zdrowia mówiło o tym, że maseczka, maseczka przed niczym nie chroniła. A ludzie godzą się dla świętego spokoju, to będą godzić się także dla świętego spokoju, aby prawo było łamane, aby komuś nie pomóc, aby kogoś aresztować za to, że mówi prawdę, to co się już teraz w tej chwili dzieje, że mamy tylko jedną prawdę, tą, którą głosi dana partia, to coś z nami jako narodem jest nie tak.
Społeczne potwierdzenie słuszności. Tutaj zadziałało oczywiście.
Niestety, niestety tak. Obawiam się, że to pójdzie wszystko w bardzo złym kierunku i zniszczą nas przeróżnymi kataklizmami, upodlą, a przede wszystkim zniszczą nas gospodarczo, narzucając na nas szereg różnych podatków, bo tylko tak można zniszczyć nas jako naród polski. Pozbawić nas godności, własności, dobrobytu i robią jeszcze jedną najgorszą rzecz. Niszczą nasze dzieci, szkolnictwo. Znana już metodologia.
Czyli jak najwięcej normalnych, normalnych ludzi w trójkach klasowych i w radach rodziców. Pytać, pytać i sprawdzać.
Tak należałoby zrobić, natomiast ja sam zauważam po sobie, jak system szkolnictwa i podejście dyrekcji szkół i samych nauczycieli zaczyna wyglądać w stosunku do rodziców, którzy zaczynają bronić swoich dzieci i przekazują te wartości pozostałym rodzicom. Ci ludzie, szykanowanie, tak, szykanowanie dzieci.
Szykanowanie dzieci.
Ja powiem sam po sobie, sam wycofuję się z pewnych działań, żeby nie zaszkodzić dziecku. Mamy związane ręce. Jeżeli nas będzie dużo, i wiem, że nas jest dużo w danej klasie, to jest nam łatwiej. Natomiast jeżeli to jest tylko jednostka, to jednostce bardzo ciężko będzie się przebić i tak jest w, w całej tej naszej materii otaczającej. Jednostka niewiele zdziała. Musimy mieć grupę ludzi i wtedy jest łatwiej się przebić. Widzimy to w tej chwili. Mniejszości narzucają nam swoje wartości. Jesteśmy ogłupiani przez mniejszości. Mówi nam się, że to, co w naszej rzeczywistości do tej pory było złe, nieakceptowalne, jest nam wbijane do głowy, że to jest coś dobrego i my jako większość mamy zaakceptować. Ja głośno mówię, że nie będę tego akceptował. Doskonale wiemy, o jakie tam na przykład treści chodzi. Natomiast jest odgórne przyzwolenie na to, żeby to wszystko niszczyć. I to jest bardzo niepokojące.
Po co się będziesz narażał? Nie wychylaj się.
Zadaję sobie cały czas to pytanie, po co to robię? Ciężko znaleźć tą odpowiedź. Może to gdzieś jest zakorzenione Z tego, jakie korzenie są u mnie rodzinne. Może to jest taka wewnętrzna niepokora, że człowiek cały czas coś próbuje robić dobrego dla innych ludzi, natomiast to nigdy nie idzie w parze niestety z osobistym sukcesem czy też sukcesem zawodowym. Ponieważ ten system, który jest, on tłamsi nas i niszczy tych wszystkich ludzi oddolnych i myślę, że wy Państwo też o tym wiecie, że każdy, który stara się mówić prawdę, w tej chwili będzie szykanowany. To się dzieje na naszych oczach. Będzie to dla nas wszystkich coraz trudniejsze. Każdy stanie przed momentem wyboru, czy warto? Czy warto znowu się narazić? Bo jeżeli to zrobię, to stracę kolejną pracę, to stracę kolejnego kontrahenta, ktoś nie da mi jakiegoś kontraktu, nie zarobię i zaczniemy się sami pomalutku z tego wycofywać. Będziemy szukali być może jakiejś alternatywy, ale oni są na to wszystko przygotowani i dla nas wcale to nie będzie proste. Ale warto.
Nie wszystko, co warto, trzeba robić, tak?
Nasi dziadowie i pradziadowie walczyli o tą biało-czerwoną flagę i nie możemy o tym zapomnieć. I nawet kiedyś po nas przyjdą, bo przyjdą, to ta biało-czerwona flaga niech nam doda tej otuchy i tej odwagi, bo nawet kiedy będą nam już ścinać tą głowę, to musimy wiedzieć, jakie są w nasze korzenie.
Czy w takim układzie nadrzędnym naszym zadaniem jest po prostu przetrwać jako Polacy, jako polskość?
Ja zrobię wszystko, żeby uchronić swoją rodzinę przed tym, co chcą dla nas niestety robić. I my wszyscy musimy, jeżeli my zaczniemy tak myśleć, to myślę, że w nas będzie ta siła. Jeżeli się obudzimy w porę, to nie pozwolimy zabrać sobie tej godności, wartości, patriotyzmu szeroko pojętego. Może uda się odrodzić jeszcze w polskim społeczeństwie to, co jest w nas zakorzenione.
Miał pan problemy w pracy z tego powodu?
Mam je do dzisiaj. Straciłem pracę, straciłem kontrahentów. Na razie jakoś sobie radzę, mam jeszcze jedną pracę. Natomiast jak ja to mówię, jednym telefonem z samej góry mogę tą pracę stracić. I z tego zdaję sobie sprawę. Natomiast w takich miejscach jak tutaj dzisiaj jesteśmy, dzięki między innymi wam, zawsze przychodzi taki moment, że te baterie się naładuje, ale te naładowane baterie nie dają odpowiednich zer na koncie. I to jest najgorsze w tym wszystkim. Za wszystkim zawsze są pieniądze, bo pewne wartości, godności my możemy sobie głosić, ale nas system dojeżdża w najprostszy sposób. Brakiem pieniędzy.
No tak.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Ważne słowa.